Mój ryj wreszcie wygląda normalnie, tak jak za dawnych lat, przynajmniej przy tym świetle. A ja was witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecrafta. Tak na szybcioszka dzisiaj sobie gramy w Minecrafta, bo, bo sobie na szybcioszka musimy pograć w Minecrafta. Co się stanęło od ostatniego odcinka? Szczerze to nic. I no niestety pech chciał, no tam jakieś dead pointy tam są, nevermind, ale tu nie będzie wieży. Niestety, tu nie będzie wieży. Aczkolwiek, jakby tutaj jeszcze nad tym pomyślę, co się tutaj zrobi. W domu też coś zrobiłem, hop. W domu troszeczkę rzeczy się zmieniło, tutaj ten crafting w ogóle nie będzie potrzebny. No mogliście widzieć wczoraj na live, ten kto był, to był. No tutaj ten enchanting table. Tutaj mam wszystko ładnie, pięknie po zwierzętach. Dobra, i weźmy nasze pork chopy. Jest taki, przepraszam. Bo się musimy najeść. Janusz, get out! Głupi Janusz. Byliśmy w zamku, który był do dupy. Dobra, do dupy on nie był, ale on był, no... Był, był jaki był, nie? Mam tutaj dużo dirta, dużo kobla mam. No kobla mam mało akurat, nie? Możemy iść, żarcia nie mam. Mam dwunasty level, miałem trzydziesty piąty i wczoraj zostałem zabity. I tu, no tak jak mówiłem, tu jest ten punkt widokowy cały. Zbudujemy most do końca. Bo tak naprawdę tylko tyle chciałem zrobić. Myślałem, że trochę dłużej pobuduję, jest szesnasta. No dobra, no to faktycznie. Kurde, ten, ten, to, to, to coś tam o, o, o mnie wkurza. Trzeba będzie, no niestety... Trzeba będzie, no niestety to jakoś, kurde, wyeliminować, że tak powiem. Ale źle zrobiłem. Fuck me. Która by chciała? <laughs> Wiecie, teraz mam gładką mordę, to teraz każda może na mnie lecieć. Tylko kurde krzywe zęby, nie? To jest najgorsze. Dobra, no i tam mm, ściankę jedną dobudujemy i możemy chyba na dzisiaj kończyć. Chociaż w sumie podłogę bym tutaj zaczął. Chociaż w tym jednym pomieszczeniu. Tak myślę, żeby tutaj już podłogę zacząć. To zaczniemy podłogę tu. Wybudujemy co i jak. A tym pomieszczeniem to się zajmę tam kiedy indziej. To tutaj tu na razie postawimy drewno.
Że tam niby jeszcze nie, nie zaczęliśmy, a tutaj zaczęliśmy już. I w kolejnym odcinku efekt budowy yy, panie i panowie zobaczycie. W ogóle byłem w Gostyniu, vloga nie nagrałem, bo kurde, co ja miałem kurde nagrywać, jak kurde Zenek tańczy pod sceną? Tfu, pod sceną. Jak Zenek tańczy na scenie i śpiewa przez twe oczy, twe oczy zielone. Oszalałem. Znowu w cholerę kobla będzie. Jak zwykle. A, nie, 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 nie. Tak nie może być. dziewięć minut nagrane, no to <laughs> jak wytnę, to ja myślę, że odcinek będzie miał jakieś... Jakieś... No do dziesięciu minut powinno mieć. Jeżeli będą, jeżeli będzie dużo ciekawych rzeczy, na pewno to budowanie, to sranie będzie kurde na pewno ciekawe, nie? W ogóle ostatnio nie mam takiej weny do nagrywania filmików, nie wiem. Nie chce mi się. Szkoła i w ogóle. Lato czuję i wiecie, człowiek, człowiek yy, tylko nic nie robił, nie? W ogóle nie mam żadnego pomysłu na żaden, na żaden filmik, tam vloga, może z Krobi nagram tam jak pojadę, pojadę do Krobi tam jeszcze kiedyś, albo z czegoś, z czegoś musi kiedyś być w końcu ten vlog, bo dawno vlogów nie było na kanale. I widzicie, i mamy podłogę pierwszą yy, zrobioną prawie, że... I nic już nie robimy. Dobra. Tak, kończymy. <laughs> Nie no, kończymy, kończymy. jedenaście minut odcinka, brawo, Nikodem. E, po prostu rekord odcinków, odcinków na YouTubie. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za budowę. Treściwy odcinek, treściwy, treściwy. Mam gładką mordę, nie widać moich syfów. Nareszcie! Jej! Dobra, już się nie, nie, nie podniecamy tak. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Trzymajcie się, na razie, cześć.